Ahoj, cześć i czołem, z tej strony Marcin i witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym omówimy sobie widoczną tutaj łyżkę kopiącą klasy S trzy, czyli dla maszyn od trzech do czterech ton. Jest to łyżka naszej marki własnej Kalanto, dostępna bezpośrednio z magazynu, ale o tym za chwilę. Najpierw przejdźmy przez parametry techniczne. Na początek lemierz główny, grubość szesnaście milimetrów, głębokość sto pięćdziesiąt milimetrów. Do tego dopasowane do niego zęby marki S T, model E jedenaście kropka cztery. Tak jak wspomniałem, tego typu łyżki są dostępne u nas w magazynie z dwoma rodzajami adapterów, widocznym tutaj Volvo S czterdzieści, a także w wersji z adapterem Lenhoff M S zero trzy Simlock. Obróćmy sobie teraz naszą łyżkę, aby lepiej widzieć ścianę boczną. I jeżeli o nią chodzi, jest to stal S trzy pięć pięć o grubości pięciu milimetrów oraz dodatkowy nóż tnący wykonany z hardoxu i o grubości ośmiu milimetrów. Te łyżki z tymi adapterami są dostępne w magazynie w kilku szerokościach, takich jak trzysta, czterysta, pięćset, sześćset oraz osiemset milimetrów. Na koniec ważny element, wzmocnienie tylne płaszcza, wykonanie hardox pięć milimetrów i tego typu rozwiązanie jest u nas standardem w łyżkach kopiących klasy S trzy, czyli tej, S cztery oraz S pięć. To już wszystko, jeżeli chodzi o ten model. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was na naszą stronę internetową w w w kropka kalanto kropka p l, a także zachęcam do zaobserwowania naszych social mediów. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.